Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przygotujemy babkę. To będzie taka babka, którą możecie przygotować na Wielkanoc. Możecie ją również sobie przygotować jako ciacho do kawki, ponieważ jej przygotowanie nie zajmie Wam dużo czasu i zobaczycie, że to wcale nie jest trudne, jak się może wydawać. Także zapraszam Was do obejrzenia filmu z przepisem, a nowych widzów jak zawsze zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Zobaczcie zatem, co będzie nam potrzebne do przygotowania naszej babki. Mam tutaj 3 jajka, to są jajka wielkości L. Mamy tutaj 170 g cukru, do tego jeszcze taka porządna łyżeczka cukru, ale z wanilią, nie mylić z cukrem wanilinowym, szczypta soli. Dalej potrzebujemy 120 ml oleju, tutaj mamy 180 ml mleka. Dalej mamy dwie takie kopiaste łyżeczki proszku do pieczenia. I jeszcze mamy najważniejsze 250 g mąki. To mąkę sobie wcześniej przesiałam. A że będziemy robić babkę taką marmurkową, to mamy tutaj jeszcze dwie łyżki kakao ciemnego i dwie łyżki mleka. I jeszcze na koniec polewa. Żeby nie było za mało czekolady, no to mamy tutaj 120 gram czekolady takiej ciemnej deserowej i mamy jeszcze śmietankę kremówkę. Zobaczymy, ile jej zużyjemy. Myślę, że około 100 ml. Także zabieramy się za przepis. Więc zaczniemy sobie najpierw tą babkę od zrobienia takiej masy jajecznej. Więc do misy miksera wkładamy jajka, cukier, cukier z wanilią oraz szczyptę soli. Więc zabieramy się. Uruchamiamy mikser i będziemy miksować na najwyższych obrotach, aż powstanie z tego gęsta masa jajeczna. Teraz już zmniejszamy obroty. Robot potrzebował dosłownie kilku minut, żeby zrobić taką puszystą masę. I teraz wlewamy mleko na małych obrotach, żeby to tylko zmieszało. I wlewamy olej.
I teraz już wyłączamy i będziemy wsypywać delikatnie mąkę, bo w zasadzie babka jest bardzo podobna do biszkoptu, jest tak samo delikatna, więc musimy z nią tak samo delikatnie postępować. Najpierw sobie ten proszek do pieczenia wymieszam z mąką i za chwilę będziemy wsypywać tutaj do tej masy. I partiami wsypujemy i mieszamy. Tak to powinno wyglądać. Taka jest konsystencja ciasta. I teraz sobie podzielimy to ciasto na dwie części, także przełożę sobie do miski i teraz do tej drugiej części wsypujemy kakao i wsypujemy to mleko, przepraszam, wlewamy mleko i mieszamy. I teraz piekarnik sobie nagrzewamy do temperatury 180 stopni. Forma statyczna, czyli góra-dół. Tutaj mam taką formę do babki przygotowaną, wysmarowałam ją sobie masłem i opruszyłam mąką. I teraz będziemy warstwami wlewać nasze ciasto do formy. I tak aż do całkowitego praktycznie końca tego ciasta będziemy sobie robić takie warstwy. Wtedy nam powstanie taki fajny wzorek. Tak przygotowane ciasto wkładamy do piekarnika, przypominam, 180 stopni. Będzie się piekło, no to w zależności od waszego piekarnika mniej więcej 30-40 minut. Musi ładnie wyrosnąć do suchego patyczka. Także do piekarnika. Babkę już mamy upieczoną. W moim przypadku potrzebowała być w piekarniku 35 minut. Widać, że jest taka pulchniutka, mięciutka. Zobaczcie, jak ona fajnie wygląda z bliska. To teraz zajmiemy się przygotowaniem polewy czekoladowej, żeby było jeszcze bardziej słodko. Do rondelka przekładamy sobie kawałki czekolady. Taką polewę możecie również zrobić w tak zwanej kąpieli wodnej, czyli wlewacie wodę do rondelka, nakładacie na górę miskę i tam do tej miski właśnie przekładacie sobie czekoladę. W zasadzie to nie ma większej różnicy. Tutaj musicie po prostu bardziej pilnować, żeby się nie przypaliło. Także czekamy, aż ta czekolada zacznie się delikatnie rozpuszczać i za chwilę będziemy wlewać śmietanę. Śmietanę wlejemy tyle, żeby otrzymać odpowiednią gęstość tej masy czekoladowej. I teraz jak już polewę mamy gotową, to będziemy nią tutaj polewać tą naszą babkę.
Na koniec jeszcze, żeby było fajnie świątecznie, to sobie górę przyozdobimy płatkami migdałowymi i gwarantuję, że babeczka będzie przepyszna. Jak się wystudzi chwilę, to przekroimy i pokażę Wam, jak wygląda w środku. Tu już nam ta polewa czekoladowa pięknie zastygła na tej naszej babce. To teraz ją sobie przekroimy. Chcę Wam pokazać, jak ona wygląda w środku. Zobaczcie, jaka jest piękna, pulchniutka. No jest idealna. Sobie przełożymy na talerzyk. Sami widzieliście, że przygotowanie babki z mojego przepisu nie jest trudne. Babka wychodzi piękna, pulchniutka, będzie pyszna. Także gorąco Was zachęcam do przygotowania babki z mojego przepisu. Teraz na zbliżające się święta wielkanocne będzie idealna na świątecznym stole. Gorąco Was także zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Zostawcie komentarz, jak Wam wyszła Wasza babka marmurkowa. Łapka w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie.